Siemanko, dziś troszkę obszerniejsza recenzja tego oto kijka, dokładnie modelu najcieńszego, najdelikatniejszego ze stajni Favorita. Tutaj macie oznaczenie. Pokrótce kijek genialny, cięty, jak na takiego ultralighta. Ale dalej nie będę zmieniał faktu, że nie jest w moim przekonaniu wart tych pieniędzy, co kosztuje. A co więcej, to zobaczymy w praniu. Coś, jakieś przebitki wrzucę z tego, jak coś tu spróbuję połowić na genialnej, kurczę, wodzie dzikiej, w stylu takim, kurde, angielskim. Jakieś pożwirowe dołki, głębokie, fajna ilość wzdręgi, ładnej wzdręgi, tak więc zapraszam na filmik. Już jesteśmy uzbrojeni i co? I próbujemy. Widzę, że coś się chlapie. Ryba żeruje. Tak więc jest pięknie. Minusem jest to, że woda jest zmącona. Przecież co, aż tak nie widzą, ale oczkuję coś, tak więc już mam branie, siedzi. O, puściło. Czyli ewidentnie drobnica nie była w stanie połknąć, ale nie martwcie się, będzie i większa. Jedną rzecz zawaliłem, nie wziąłem okularów. Już widzę kolejny problem. Wieje. Będę pewnie musiał cięższą przynętę zastosować, bo dosyć znacząco mi ściąga. I co, i chyba tak będziemy robić.
O, mocne szarpnięcie było. Ale co z tego, jak nie są w stanie połknąć. Co do kija. Czucie jest genialne. Porównanie mam też z niebyle jakim kijem, bo wcześniej łowiłem na Crazy Fish Nano 0 SE do 1,5 grama. I dalej bym pewnie na niego łowił, gdybym go nie połamał na drzwiach. Ale mówię, no szukałem patyka. No i jak znalazłem to, no to ciekawość wygrała. Na pewno jest mega cięty kij, mega czuły. Genialnie czuć nawet przynętę, która ociera się o dno. Tak więc no mistrzostwo świata pod tym względem. Ale pewnie też i sporo kosztuje otoczka. No, dostajemy co prawda przepiękną tubę, w której ten kij się znajduje, tylko czy jest to potrzebne, a na pewno kosztuje ileś tam złotych i to jest też wliczone w cenę. Co więcej, materiał, który jest tu wykorzystany, no nie jest wcale jakiś tam ultra drogi. Jedyne, co może też tą cenę jakkolwiek nam tłumaczyć, no to to, że w zasadzie każdy kij jest perfekcyjnie zrobiony, co za tym idzie. Na pewno jest gdzieś jakiś odrzut i też to muszą wliczyć ceny, bo nie wierzę, że leci. A jeżeli leci każdy taki kij, no to już rzeźnia jest pierwsza. O, wzdręga. Cyk. Krasnopiórka. Widać, że nawet coś była dziabnięta. Trzeba wytrzeć łapki. Ach, ten zapach. Charakterystyczny właśnie dla płoci, wzdręgi. Mega. Liczę na jakąś większą. Nie ukrywam. Bo są tu takie. Tylko czy uda mi się złapać. O, już coś jest. Dwubranko. No mówię, no każde cmoknięcie ryby czuć na patyku. Nie ma sensu nawet patrzeć na szczytówkę, lepiej patrzeć na linkę, bo i tak wszystko masz oddane do ręki.
Jakakolwiek akcja by nie była przez rybę wykonaną na przynęcie, to wszystko czuć. Co do zapasu mocy, na kiju jest mega. Udało się złowić i pstrąga plus 30 cm. Był trzymany mega dobrze. Hol był szybki, bo jak na tą rybę to trwało to około minuty, tak więc nic się rybie na pewno nie stało. Bolenie miałem 50 taka, o, taka wzdręga ładna, krasnopiórka. W razie czego byłem nastawiony, żeby ewentualnie jeszcze podnęcić, ale chyba nie ma potrzeby. Ryba jest i ryba bierze. Jest, siedzi. Aha. Zdążyła się w ciągu ułamka sekundy wplątać w zieleninę. Przy okazji macie ugięcie patyka, jak się ugina ładnie. No i złapał linkę, to już będzie prościej wyjąć. Na co ci to było, moja droga? Minusem niestety lekkich przynęt jest to, że jak <laughs> mamy wiatr, to jest cokolwiek ciężko zrobić. No sami zresztą widzicie, teraz wieje, pyk. Rzut jest genialnie prosty, nawet na tak wyciągniętej lince, na takim balonie, bez problemu czuć branie. Ale to jest urok właśnie lekkich przynęt. To już nie jest wina wędki, tylko lekkiej przynęty, że ona tak nam odchodzi. O, coś się tu wydarzyło. Cyk. Całość tutaj, co mi dynda, to jest 0,2 grama dociążenie, haczyczek offsetowy. Najmniejszy, jaki na Ali był dostępny, bo u nas nie widziałem takich małych. No i kawałek Libralure.
Jak na, powiedzmy, że około pół grama ciężaru przynęty, to lotność jest genialna. Mówię, nawet te najmniejsze wpadają jak złoto. Jest tylko cyk. Wy tego nie widzicie, ale to mówię, czuć szarpnięcie, zmiana pracy linki. O, właśnie miałem branie. Jest branie. O, była ryba. Tylko nie zdążyła połknąć dostatecznie głęboko. Pewnie jakbym założył mniejszą przynętę, to by było jeszcze szybciej. Ale ja nie chcę łapać najmniejszych ryb. Chcę coś troszkę większego spróbować złowić. Mam branie, ale też tylko smakowała, degustowała. Tak więc sorry Winnetou. Ciach. Było. A propos samej wody, to jeśli chodzi o samo miasto Rzeszów, chyba jedna z lepszych wód. Budzika. Nie zajmuje się tym PZW, nie ma do tego nic. Co za tym idzie, jakkolwiek idzie połowić fajnej ilości drobnej ryby. I nie tylko. Gdyż no niestety, no ja osobiście uważam, że nie umiem zarządzać wodą. I jak gadam z kimkolwiek, kto też łowi ryby i ma opłaconą kartę, to mówi, że jest tragedia. Jest, siedzi. Muszę tutaj niestety dłużej poczekać, przytrzymać, żeby ryba faktycznie zdążyła połknąć przynętę, gdyż trochę jej schodzi, nie wiem co zrobi. Już jest branie. Mówię, to w zasadzie jak tylko spada, to już jest jakaś akcja. Siedzi. Skrócenie przynęty widzę, że poprawia efekty. Trzeba w stanie połknąć.
Jest, siedzi. Widzieliście, jak ryba szarpnie, co się dzieje. O, za wcześnie, mogłem dać jej sekundę, nie zdążyła połknąć. I jeszcze kolejnym mega dużym plusem tego kija jest to, że jest długi. Mówię, jak na to CW 2 metry długości to jest zadowalający fakt. 1,98 m bodajże, o ile się nie mylę. Co też ułatwia zabawę. Oho, już nie mam przynęty. Zmiana przynęty. Mikrotanta, oczywiście z Ali. Jest, patrzcie, jest, siedzi. Pięknie. Kolejna. Prawie, żeby... O, tu widzę, że się ściła. O, odgryzła końcówkę. Taka niegrzeczna. Powiem wam, że przy okoniach tak przynęty nie dostają w 4 litery jak przy białorybie. O, widzicie, tu już jest rzut przynętą, która waży jakieś 0,7 grama. Dwa razy dłuższy dystans. A przepraszam, tu mam prawie gram. Mam czeburaszkę jednogramową założoną. Nie 0,75 grama. Jak widać, za ciężko jest. Dobra. Za ciężko jest i już nie chcę. Tak, 0,75 grama czeburaszka.
Zobaczymy. Taki temacik. Rękodzieło. Na czeburaszce. Co to się kaczki odpaliły, czy co? Widzicie od razu. Robot musi robić smak przynęty. No, schodzę w coraz to mniejsze, ale to też dobrze świadczy o tym patyku, że czuć to na taką drobną rybę. I się dają wyłowić, to jest też bardzo ważne.
Coś tam połowione. Spodziewałem się większej ryby, niestety nie dało rady złowić. Drobnica była szybsza. Ale co, nawet takie 7 do 10 cm wzdręgi wchodziły bez problemu. Branie czuć było. Fajne te takie podszturchnięcia. Tak nic nie trzeba w sumie patrzeć na szczytówkę, wystarczy jeszcze patrzeć to, co się dzieje na wodzie i da radę wyciągnąć drobnicę. Duże ryby też, niestety dzisiaj nie miałem okazji, ale czas owocnie spędzony. Nie o suchym kiju, w sumie nie to co na PZW. Tak więc trzymajcie się, pozdrówko, hej.